Dzień dobry, witam Państwa firma BELLATOR Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Przed Państwem dzisiaj gąsienicowa rozkładarka mas bitumicznych Vögele Super osiemset kreska trzy i, rocznik dwa tysiące siedemnaście. Przebieg tej maszyny to cztery tysiące siedemset czterdzieści siedem motogodzin. Mamy tutaj połączenie ciekawe dwóch cyfr cztery siedem cztery siedem, jeśli chodzi o przebieg. Może to szczęśliwe połączenie. Na pierwszym planie tutaj rozkładany hydraulicznie stół A B dwieście dwadzieścia kreska trzy T V, szerokość robocza jeden przecinek dwa do dwa przecinek dwa metra. Ta maszyna akurat konkretnie jest bez poszerzeń dodatkowych, ale można ten stół rozszerzyć maksymalnie do trzy przecinek dwadzieścia metra i na takiej szerokości rozkładać masę. Maszyna dopiero co do nas wróciła z wynajmu, jest często wybierana przez klientów na wynajem, także no to już coś znaczy, że nie jest awaryjna i sprawdza się w tych swoich zadaniach. Więc jeszcze nie zdążyliśmy jej wyczyścić do końca i mamy tutaj troszkę ją z tej masy ubrudzoną. W zestawie oczywiście system niwelacji. Mamy oświetlenie robocze dodatkowe. W środku silnik Deutza pięćdziesiąt pięć przecinek cztery kilowatów. Waga operacyjna tej maszyny no to sześć przecinek sześć tony. Jeśli taka maszyna kompaktowa, układarka mas bitumicznych jest w Państwa zainteresowaniach, no to zapraszamy serdecznie do kontaktu, do odwiedzenia naszej firmy, zapoznania się z wszystkimi maszynami, które mamy w ofercie oraz porozmawiania o tej konkretnie. Najlepiej wcześniej kontakt do naszych handlowców. Te kontakty znajdziecie na naszej stronie w w w kropka bellator myślnik m b kropka p l i w zakładce kontakt są wszystkie dane potrzebne do połączenia się na przykład z numerem telefonu, komórki bądź też mailowo. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.